Modlitwa Ojcze Nasz zawiera w sobie dwie moce, dwie siły. Z jednej strony są to słowa samego Boga, Jezusa, który nauczył nas tę modlitwę. Z drugiej strony modlitwa ta mieści się w Biblii, a więc modląc się nią, modlisz się Słowem Bożym. Podwójna moc Ojcze Nasz. Słowa samego Boga, modlitwa Słowem Bożym. No dobrze, odrzekł Jasiu. W takim razie powiedz mi, dlaczego Bóg nie wysłuchuje wszystkich moich próśb? A w ogóle to, czy Bóg wysłuchuje wszystkie prośby? Drogi Jasiu, każda twoja prośba zanoszona do Boga przechodzi przez jedno bardzo ważne sito wiary. Tym sitem wiary jest wezwanie w modlitwie Ojcze Nasz, bądź wola Twoja. A więc, jeśli ufasz i wierzysz w dobroć Boga i prosisz Go tą modlitwą, to tak naprawdę w tym momencie Bóg wysłuchuje wszystkich Twoich próśb. Wszystko przechodzi przez to ważne sito mojego zaufania. Bądź wola Twoja. Takim pomocnym obrazem do zrozumienia tej relacji między Bogiem a Tobą niech będzie prosty obraz relacji między dzieckiem a matką. Kiedy to dziecko wychodzi z otwartymi dłońmi do swojej matki, z uśmiechem, z zaufaniem i mówi: mamo, daj cukierki. Dobra matka, kochająca matka da tyle, ile może, jak również da tyle, ile w tym momencie jest to wskazane dla tego dziecka. I nigdy to nie zmieni relacji między matką a dzieckiem. Ufajmy w to, że Bóg najlepiej wie, co nam potrzeba. Ojcze nasz. Modlitwa podwójnej mocy.